Dzień dobry, trenerze, Przemysław Paczkowski, Polskie Radio R D C. Tutaj jestem. Życzę również wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, jak wszyscy. Chciałem się zapytać o to, jakim trenerem jest Edward Iordanescu, czym się charakteryzują jego zespoły. Jak chce pan grać? Jaką chce pan Legię widzieć? To jest moje pytanie.
As I said, I, I'm sure we need time to do, to develop, to build.
Tak jak powiedziałem, potrzebujemy czasu, żeby się rozwinąć, żeby zbudować drużynę.
I am the coach that believes success is not falling from the sky. You have to build it with a lot of work.
Trener nie spowoduje, że sukces spadnie z nieba, trzeba go zbudować.
But the same, I'm convinced that nobody waits too much.
I jestem przekonany, że
Everybody wants immediately impact. And I'm sure that nothing is smooth and easy.
nikt nie chce czekać zbyt długo. Każdy chce, żeby wszystko stało się bardzo szybko.
Will be a lot of challenges for which we are ready to work, to fight, and to be united like a family all the time.
Przed nami bardzo dużo wyzwań, ale jesteśmy na nie gotowi. Jesteśmy gotowi, żeby być razem jak rodzina i walczyć o sukcesy.
It's a must do. Uh, also be sure that in the future, when you'll criticize me, know that there is not bigger guy to criticize me than myself.
I jestem, mam nadzieję, że w przyszłości, kiedy będziecie mnie krytykować, będziecie wiedzieć,
I always am this in continuous process of evaluating, auto-evaluating my work and my decisions.
to chciałbym, żebyście pamiętali, że nigdy nie ma większego krytyka dla mnie niż ja sam. Ja sam oceniam zawsze wszystkie swoje decyzje, swoją pracę i staram się zawsze być bardzo analityczny.
I try all the time to be very analytic. I try every time to see everything from every angle, but yes, I would love not just to perform, but to have solidity, to have a clear model of play.
Staram się patrzeć na wszystko ze wszystkich możliwych perspektyw, ale nie chcę tylko, żeby drużyna wykonywała swoją pracę, tylko żeby była solidna i żeby mieć plan gry.
Regarding the style, the tradition uh, of the club already commands me the style.
Jeśli chodzi o styl gry, tradycja klubu i sposób klubu po prostu narzuca to.
We need to win title, so we need to win games.
Musimy zdobyć mistrzostwo, musimy wygrywać mecze, a żeby to zrobić, to musimy strzelać bramki i kreować sytuacje.
To, for winning games, you need to score goals and to create chances. But yes, always in my past, I try to be very balanced with each of the moments of the game.
W mojej przeszłości zawsze staram się być bardzo równy i zbalansowany, jeśli chodzi o wszystkie momenty gry.
Usually I start for the defensive organization, and I would always love to win one zero then four two. I know it's not okay with you, but this is my style.
Zawsze ja wolę grać i wygrywać jeden do zera niż cztery do dwa, do dwóch.
I prefer to have organization because this me, means stability and good morale for the, for the players.
Wolę mieć organizację w zespole i dobre morale zawodników.
And from there, yes, every day to build and to be better and better. Like style you will see, we will train the methodology is exactly the principles that we want to build for the, for the team.
I każdego dnia chcę, żeby byli lepsi i lepsi. Będziemy trenować i omawiać wszystkie wartości, które chcemy mieć dla drużyny.
But I saw many interesting and good things. For sure, I don't want to destroy anything. From there, we will start to work and to continue to develop.
Na pewno nie chcę niczego burzyć. Będziemy budować na tych podstawach, które już są zbudowane.
And also my knowledge and my style, my vision should be slowly, slowly implemented to the team.
I moja wiedza i mój styl będą powoli implementowane w drużynie.
I hope that the boys, and I know that they are fantastic characters, they should know that starting today, they should be very, very hard workers.
Poznałem już paru chłopaków i wiem, że mają fantastyczny charakter. Wiem, że bardzo ciężko pracują.
For me, always ninety-nine percent means nothing. It's hundred percent or not at all.
Dla mnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent nic nie znaczy. Dajesz albo z siebie sto procent, albo